Panowie, refren, wszyscy razem jedziemy! Uwaga, dawaj, dawaj, głośniej!
Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask. O! Bardzo się ucieszyłem, że piłkarze wybrali akurat ten mój utwór wśród piosenek. No akurat wybrali piosenkę Przez twe oczy zielone. Oszalałem! Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. No oczywiście bardzo, bardzo miło, chociaż piosenka nie należy do takich utworów typowo dyskopolowych, no to jest dosyć skomplikowana linia melodyczna z tym, ale chyba piłkarzom najbardziej się podoba ten właśnie taki zaśpiew. Zaśpiew przez twe oczy, te oczy zielone. Oszalałem, tak? No i te oszalałem. Widocznie być może, że piłkarze słuchali właśnie tej piosenki nie tylko po meczu, a może nawet jeszcze i przed meczem, może jeszcze nawet będąc na zgrupowaniach i może jakoś im dodała tej takiej werwy, otuchy, że piłkarze akurat, tak powiem, no grali naprawdę, że tak powiem, aż no z całego serca. Wszystko zostawili na murawie, a może właśnie ta pioseneczka, bo ona jest taka naprawdę z tym charakterystycznym zaśpiewem takim, z tą fajną linią melodyczną w refrenie. Przez twe oczy, te oczy zielone, oszalałem. Do przodu jakby, tak?
Panowie, refren, wszyscy razem jedziemy!
Piosenka ta już była bardzo popularna, my graliśmy ją chętnie na koncertach, fani prosili właśnie o ten utwór, ale w tej chwili stała się chyba jeszcze większym mega hitem, można powiedzieć. Oczywiście dzięki Kamilowi Grosickiemu, a także dzięki piłkarzom, którzy tak świetnie się bawili właśnie po meczu w szatni przy tym utworze, przy tej piosence. Skoro ta piosenka pod tytułem Przez twe oczy zielone spodobała się piłkarzom, to może w przyszłości spróbuję właśnie nagrać taką piosenkę typowo sportową. Może coś, jakiś fajny utwór, jakiś hymn na mundial, albo na Euro, na Mistrzostwa Europy we Francji. Gorąco pozdrawiam, kłaniam się. Zenek Martyniuk, Akcent. Przez twe oczy, te oczy zielone, oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. O, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.